Ej, powiedzcie, że policja nie
Ej, ale mnie potem też trochę nagrywajcie, żebym też była na tym vlogu.
To daj, ja cię nagrywam.
Dobra, ja na razie nie mam
Nie, teraz nie.
Julia! E, policja na ciebie czeka.
Policja?
Tam.
Siadam. No to są gotowe do kajdanki. Ej, dobra, nie, tego nie dodam.
Jeszcze raz.
Pięknie. Wow. Tu jest. A, co?
Przytrzymali mnie, kurde.
Chciałam powiedzieć, zupdate'ować, że czekamy.
Aha! Cały czas zapominam, że ty vloga nagrywasz i ja myślę, że ty foto robisz, a ja za każdym razem...
Przyzwyczaisz się.
No właśnie muszę się przyzwyczaić, bo w moim otoczeniu nikt nigdy vloga nie nagrywał.
Okej.
No.
Okay. Czekamy na hosta. To chciałam powiedzieć.
Czekamy na hosta.
I trochę jestem zestresowana, jak to będzie i jaki on będzie. Ale zobaczymy.
Wydaje się być miły.
Wydaje się być bardzo miły.
Wydaje się być bardzo miły, nawet ponad...
Przyjeżdża po nas autem na lotnisko, więc trzymamy kciuki. Dojechałyśmy do hosta.
Yeah.
Jest spoko. Jest gites.
Nie boimy się, jest całkiem przyjemnie.
Tak.
Tak.
Na klatce śpimy.
Dokładnie, w sumie to was oszukujemy.
To jest, to jest moje łóżko, tutaj ten schodek numer jeden, to jest moje łóżko. Nie, dobrze, że mam bluzę.
Schodek numer dwa to moje.
Dokładnie.
Yeah, now there's a fog, you can't see much. You know, sometimes
Fajnie.
<laughs>
<laughs>
But with more sugar.
Oh, more sugar.
More, with more, of course.
Truskaweczką.
Pokaż, co ty masz.
Truskaweczki. Kocham truskawki, moje ulubione.
Yeah, that's for your memory.
Oh, allora voglio sapere nella vostra lingua, diglielo, curva.
Ale to jest bidet czy do czyszczenia penisów?
Nie byłyście nigdy grzybkiem. Nie byłyście nigdy grzybkiem w bidecie?
Nie!
Nie. Ja też nie, bo nie mam bidetu.
Zobaczcie, jakie mamy piękny tutaj taras z widoczkiem. Jest cudownie, ciepło. Darmowy nocleg, super host. Miły wieczór spędziłyśmy.
Piękny widok, piękna pogoda, piękne dziewczyny.
<laughs> Słońce, tak jest, tak trzeba żyć.
Dlaczego tam jest pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, na koniec odliczania wbijcie.
Dobra.
About to catch another fight. Yeah. The apple bottom make 'em wanna bite. Yeah. I just wanna have a good night. I just wanna have a good night. Hold up.
Jak tam? Są jakieś ładne foty?
Patrz, pokażę ci.
Dobra, pokaż.
Proszę bardzo, na moim story przed chwilą. Wy... A, patrz, kurde.
Trzeba wchodzić. Ola, nadsiiik. Wchodzimy na nadsiiik.
<laughs> Graczi jedno ujęcie, pyk, cudowne, pięknie.
Wow.
Julia, powiedz coś nam o sobie.
Jestem Julia. O Boże, nie wiem, coś mi stało.
I nie umiem śpiewać.
Jestem Julia, jestem w Turynie.
<laughs>
Niestety nie w Weronie, tam gdzie powinna być Julia.
No, ale zobaczcie, jak pięknie Julia się wpasowuje w klimat.
Uciekłam.
dziesięć na dziesięć.
O, tutaj teraz ty jesteś złapana.
Ogólnie chciałam powiedzieć, że jest godzina... O,
Patrzcie, jaki paparazzo.
tak jest.
Złapany. O, zobacz, Ola.
Ej, która jest godzina?
Jest piętnasta i nie jedliśmy
Teraz Julia złapana.
Nie jadłyśmy jeszcze nic.
śniadania.
Ale wypiłyśmy, wypiłyśmy jakiś słodki napój brzoskwiniowo-cytrynowy za piętnaście złotych.
Więc myślę... Za... Dokładnie. Zapłaciliśmy po dwadzieścia złotych za jedno picie, puszkę i bilet na autobus. Także trzeba uważać na te ceny. Ej, ale chyba nas nie wkręcili, że jest droższe, bo jesteśmy turystkami, bo tam nie było cen.
A podobno tak Włosi robią.
Oh no!
I co teraz? Ale szukamy czegoś do jedzenia i kawusi, bo ja już zaczynam się denerwować, bo ja potrzebuję jedzenia i kawy. Nareszcie pierwszy posiłek o godzinie której?
piętnasta szesnaście.
Oh yes. Pyszne focaccia. W ogóle mega miła pani była w tym sklepie. Dobra.
Prze, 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 prze dobre.
Ola, myśmy się pochwalić, co zamówiliśmy. Zamówiliśmy takie mrożoną jakby kawę, która jest takim jakby slushy, taki lód shake, to jest pyszne.
Taki trochę ala lód, shake.
To jest po prostu świetne.
Shake lodowy. Najlepsze to ja zamówiłam.
Oh my life. O!
Koniec? Prawego.
Jak się macha biodrkami?
Ej, a która ręka?
Tak?
To też ustalmy.
Tak.
Lecimy od prawego biodra i która ręka?
Tu, no tak.
Prawa. W którymś momencie.
Jesus, bo ja już nie mogę.
Czemu? A ja, ja nie.
Jak nagrywam.
Ola? Nie, moje buty brzydko wyglądają.
Byliśmy na aperolku.
Mhm. Pysznym.
Zakochałam się po raz pięćset pięćdziesiąty piąty raz.
Tak. Mhm, tak.
Dokładnie, tak jest. I teraz y, trochę nie wiemy, co robić, bo są jakieś...
Pyszne w ogóle oliwki tu mają.
Pyszne oliwki? No. Są jakieś dziwne akcje z tym, kim, z kim mamy teraz się widzieć i nie wiemy, co robić, ale idziemy do ciepła, bo jest mega zimno.
Wiem, że to nie Grecja. Wszyscy chcą się zobaczyć z blondynkami. I tak, i tak jest ciepło, porównując do Polski, ale
Tak, z blondynkami. <clears throat>
Ale trochę zimno, no.
z Polkami.
I dlatego idziemy do jakiegoś ciepłego miejsca, jakiegoś koktajl baru jeszcze na coś.
Na drineczki.
Drineczki. Mhm.
Co tu się dzieje? Przyszłyśmy do baru, żeby było ciepło, a wszyscy są na zewnątrz i w ogóle ile ludzi. Wow. Jak, jak gdzie nastawienie? <laughs>
Zmieniam miasto!
Ten uczuć, kiedy tamten aperol kosztował sześć euro, a ten kosztuje euro pięćdziesiąt.
Wygryw.
To dostał darmowego aperola!
Na pewno nie ja. Ale może tak, dzięki komu?
Yeah, sure, sure, don't worry. Tak. Poda- Dobrze,
E, lepiej dzięki komu, tak? Zrobiłyśmy...
Właśnie!
to prawda.
Słuchajcie, zrobiłyśmy, zrobiłyśmy, zrobiłyśmy jej antyreklamę, że nie pije i ma, e, jest z Polski i nie pije i że siara.
Właśnie, weź to pod uwagę! Wypiję tego aperola.
Poszła zbuntowana kupić aperola i nie zapłaciła.
Tak się robi, tak się działa. Okazało się ogólnie, że mamy jakieś dwadzieścia minut na spakowanie tego wszystkiego, bo host wychodzi. Teraz to już <laughs> dziesięć, także ogarniamy się szybko i chyba będziemy kontynuować ogarnianie w łazience jakiejś gdzieś. Jej. O, patrzcie, La Croissant, ja myślę, że to jest to miejsce, gdzie się ogarniemy w łazience, wypijemy kawkę. O, smoothie, dobra, to jest to miejsce. Idziemy. Jesteśmy już ready, beautiful, ale nie zdążyłyśmy jednak do muzeum, więc w sumie idziemy po prostu do centrum i mamy za półtorej godziny pociąg do Mediolanu. Zjadłyśmy McDonalda. <laughs> Wypiłyśmy czy tam coś.
Szejka, w Polsce są lepsze.
Tak, były bez smaku.
Takie bardzo bezsmakowe.
Dziwne. Ale frytki z serkiem i bekonem były fajne. <laughs> Jedziemy do Mediolanu. Jak widać, energie trochę opadły, ale wrócą, nie?
Ja mam energię akurat.
Ty masz?
Ja mam energię.
Bo my mamy ciekawsze rzeczy,
To musisz nas zarazić.
Uwaga.
mocniejsze.
Po, już poczułam troszeczkę. A jeszcze będę śpiewać, zobaczymy, jak to będzie. A dziewczyny pewnie pójdą na makaron beze mnie.
My będziemy śpiewać w domu.
O.
No, otworzymy okno.
A, bo ja ostatecznie chyba nie powiedziałam, że my będziemy spać w hostelu jednak dzisiaj jedną noc. A potem zobaczymy. Oddzieliłam się od grupy i trochę zagubiłam, ale musiałam się oddzielić, bo muszę zdążyć na dwudziestą na śpiewanie, a już jest pół do. Dziewczyny jadą jeszcze do apartamentu, który wynajęłyśmy, jednak nie hostel, tylko apartament, na jedną noc i one tam jadą, a ja jadę już śpiewać koło katedry. Okazało się, że w torbie, którą dałam dziewczynom, zostawiłam kable wszystkie potrzebne i mikrofon, więc y, zaczęłam się rozkładać i zorientowałam się, że ich nie mam. I czekam teraz na dziewczyny, zacznę później. Ale myślę, że tutaj jest takie trochę to umowne, więc chyba nic się nie stanie. Czekam na nie, jestem ciekawa ich reakcji na katedrę. Reakcja dziewczyn na yy, katedrę. Proszę.
A, a wow, a ja chciałam powiedzieć, że ty jesteś stupid, bo zapomniałaś sprzętu, ale my jesteśmy ubrane czarne, cza, całe na czarno-biało i mamy twój mikrofon, nawet mamy stanik.
Wow! A już sobie poradziłam ze stanikiem, tego nie musi widzieć, nie musi widzieć każdy, no ale halo!
Nie nagrałaś, jak się przewróciłam z wrażenia, <laughs> bo
Nie, no to...
Ola, jak ci się podoba tu?
Jezu, pięknie, na to czekałam. Nie spodziewałam się, że wyjdę z metra i od razu będzie katedra, no.
Nie, że co? Nie zrobisz tego, nie zrobisz! Ola macha stanikiem pod katedrą. Polski stanik. Doszłam do dziewczyn po śpiewaniu i one już tutaj mają margaritkę w bardzo fancy miejscu, ale czekam na moją też. Jestem głodna. Dobra?
musisz kogoś złapać, bo mikrofon. Ta była, nie była zła, ale to...
Two hours later.
Bardzo dobra, gorąca, cieplutka, ser się ciągnie na kilometr.
Już się bałam, że zareagujesz tak, że...
Jak to się mówi, mamma mia, pizza, italiano. Mucho gusto, nie, nie wiem co gadam. Gdzieś na środku mediolańskiej ulicy. Wszystko już trochę nie żyje.
Ale my żyjemy.
Szukamy sklepu otwartego, żeby kupić winko. Taki jest plan, ale okazało się, że tu wcale nie jest tak łatwo otwarty sklep o tej godzinie.
Jestem podekscytowana skarpetami.
Ładne. Skarpetami?
Skarpetami.
Ładne. Dużo sklepów, dużo inspiracji można zdobyć.
I czapka. Ta czapka też fajna, ale no, nie ten kolor.
Mi się tu nic nie podoba.
Paula be like.
Ale bo to nie...
<laughs> Ale Paula może kupi martensy z Van Gogha,
To jest tanie. I bez tego napisu,
Jak będą, ale mogą być wyprzedane, ale
tak powiedziała.
jakby nie miał tego
liczymy,
Tak, ale jak będą, to
napisu,
że będą.
może kupi.
to by mi się podobał. Pelusze mają fajne,
Let's go, bo musimy wino kupić.
Julka, fajna torebka.
W Mediolanie się chodzi tak.
Spójrz na moją.
Stylowo. Pasujesz do Mediolanu.
Stylowo, y, dokładnie. To, y, jednak życie tętni w niektórych miejscach.
Takie N R D trochę.
Czyli super. N R D w sensie taki klub w Toruniu, nie, że N R D naprawdę.
Ale jutro. Ale idziemy chyba jutro gdzieś w jakieś coś.
Jak...
Dzisiaj idziemy jak stare babcie, maseczki na twarz, winko. Miejsce jest trochę, zdaje mi się, niebezpieczne. Nie wiem, jakieś takie... No, czuję y, złe wibracje tu.
To jest nasz hotel? Hostel? Jak to nazwać? Jak to się nazywa? Apartament y, building?
Julia, co, co tam oglądasz?
Oglądam jeżyka, który szarpie różne rzeczy.
Ale co? Ale jaką szarpię?
Jak piesek! Słodki. No, takie rzeczy.
Która jest godzina?
I cappuccino y, z winogron.
Cappuccino?
Relaksik.
Fermentacja, tak.
Przeszłyśmy tyle kroków i taki długi spacer, że teraz czas na relaks. Miałyśmy robić maseczki, ale nie wiem, czy dotrwamy do tego momentu.
Jest która godzina?
Druga dwadzieścia siedem.
Tak jest. I jutro jeszcze nie wiemy, co z nami będzie.
Cin cin.
Cin, cin.
Kiedy znajdziemy się na zakręcie, co z nami będzie?
Co z nami będzie? Nie wiemy, bo to jest Mediolan pełen tajemnic.
Mamy już ogarniętą sprawę z bagażami, wszystko się udało. Zapłaciliśmy chyba po dziesięć euro za ja, za dwie torby. Nawet trochę więcej, więc sporo, ale przynajmniej będzie luz.
Ta reklama mega napieprza.
A teraz jesteśmy na pysznym śniadanku. Ja w ogóle zamówiłam z Paulą kawę y, mrożoną, a to przyszły takie kurcze czarne, takie jak drink. Także mam nadzieję, że nie będzie kosztowało miliony monet.
Właśnie ten profil masz teraz lepszy. Tak.
<laughs> Foteczki.
Kto to tu idzie? Czekaj, bo, bo ja nie obejmuję ciebie i tyłka, tylko albo twarz, albo tyłek.
Nie wiem.
Znaczy...
Nie, mie nie mieści się w kadrze, sorry.
Big, big booty.
Uuu, robi się ładnie.
O wow.
To jest chyba jeszcze ładnie, a tam robiliśmy zdjęcie wszystkie.
Ale to dobrze. O wow.
Tak wygląda proces robienia zdjęć w Mediolanie. Uwaga, to jest profesjonalne poświęcenie. Szanuję.
Nie, bez zacisku.
No.
Palej. A to nie, bo ja nie mogę dać.
Ja chciałam tylko nagrać, Ola, z tobą wywiad, ponieważ coś się stało, powiedz.
Ze mną wywiad? Aha, a, no niestety, niektórzy wydają mniej, niektórzy więcej, żeby mieć e, ładne widoczki, dobre foteczki i przeżyć fajne, fajną e, przygodę tutaj na dachu, bo ja niestety musiałam wydać dwa razy więcej, bo przez przypadek e, kupiłam e, bilet nie na to wejście.
Na wszystko inne, tylko nie na to, nie?
Tak, na wszystko inne, tylko nie na taras, bo po prostu mi się pomyliło.
O, zdarza się.
I chciałam iść to, chciałam iść to wymienić, ale pani powiedziała no, no, no.
Ale doszłaś do nas i zrobiłyśmy wszystko. Było ładnie. Też jesteś sztuką, ja wiem. To największe, największe dzieło. Się nawaliłam tym winem, które one zamówiły. Ja po, je, po półtorej szklanki już jestem nawalona.
Czeka na ciebie jeszcze.
Patrz, to jest dla ciebie.
Dobra. Całe.
To jest winogron, to jest sałatka.
Prawie, prawie, prawie jesteśmy.
W domu.
Ja je, ale dama. Nie wiem, czy nagrywałam już update. Nagrywałam update, że mieszkamy w apartamencie.
Który update?
Czekamy na ciebie.
Ale nie krępujcie się. Absolutnie.
Się nie da.
Ej, to jest woda. Już się plułam, co to za prank? Halo? Czy ty wypiłyście moje wino i wlałyście wodę, prawda? Przyznajcie się.
Nie.
Du, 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 Perfect night. Du, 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 du. Mam chyba brudny ekran, aparat w sensie? Nie wiem. I don't know.
O, takie jest życie, kiedy Julia nie wypije kawy. <laughs> Idziemy do centrum.
Ja nie wiem, jak ja dam radę dzisiaj żyć. Nie wiem, co się wydarzyło.
I tak, tak.
Przespałyśmy długo, nie?
Bardzo spałyśmy długo, ale pogoda jest mega zamulająca. Nie będzie teraz widać oczywiście.
I nie możemy zjeść, bo jest siesta.
No, straszne to jest.
I tu jest w sumie klimat trochę jak w The Last of Us. Tak stwierdziłyśmy. O.
Zajebiste, ale ty nie oglądałeś Gry o Tron, nie?
E, wiesz co, obejrzałam trzy sezony chyba.
Ja nie oglądam Gry o Tron.
Trzeba, to jest mój ulubiony serial.
Nie, oglądam jeden sezon. Dwa sezony.
Ale ty to jak oglądasz jeden odcinek, później przerwa i inny odcinek i to tak nie, trzeba po
Ja obejrzałam trzy.
Taka szybka rozkmina w drodze do...
kolei.
Y...
<laughs> Nagrywam update. Więc jesteśmy gdzieś blisko artystycznej dzielnicy, którą nam polecono, żeby tam pójść do takiej knajpki bardziej dla lokalsów, aniżeli, wiecie, dla turystów przy katedrze. Więc zmierzamy tam. Przeszłyśmy przez taką podejrzaną ulicę wcześniej, ale teraz już się robi bardzo ładnie, więc zobaczymy, jak tam będzie. Jesteśmy już na tej dzielnicy i to wygląda tak, że wzdłuż rzeczki tu są różne bary, knajpki i tak dalej. Jeszcze trochę to nie żyje, bo mamy siestę, ale myślę, że potem może być fajnie. Ogólnie sytuacja wygląda tak, że chodzimy już i szukamy jedzenia.
Że jesteśmy głodne.
Udało się, zamówiliśmy carbonarę z Olą. Mniam, mniam. To jest taki napój y, z tych owoców, mm, ale ja też widziałam w Grecji. Smakuje bardzo fajnie. Y, a tutaj o risotto po mediolańsku dla tej pani. A tutaj mamy co?
Coś mi
Y, tagliatelle y, bolognese. Także zabieramy się za jedzonko, już się nie mogę doczekać. Ja ogólnie przez cały dzień chodziłam z tym plecakiem, mam w nim rzeczy na śpiewanie. E, bo planowałam śpiewać, ale jest dwudziesta druga, dopiero jesteśmy w centrum i spróbuję. Ludzi jest tak, wiecie, średnio, ale zawsze warto spróbować. Mam nadzieję, że Straż Miejska czy policja mnie nie wygoni i też nie mam zarezerwowanego miejsca, bo to jest dosyć spontaniczne. Nie było już miejsc na dzisiaj, także trzymajcie kciuki za mnie.
O, ale jazz hardkorowo pada deszcz, tak na maksa wieje też, ja łagodnie uśmiechnięta.
Nagrywam... Co nagrywam?
Vloga.
Jestem po śpiewaniu i poszło całkiem zacnie. Dziewczyny ze mną tańczyły.
Ile ona zarobiła?
A ja też śpiewałam.
Ile zarobiłaś?
Mogę to powiedzieć na wizji?
No możesz, musisz, chwal się.
Powiedz. No.
czterdzieści trzy euro.
A śpiewałaś w takim miejscu, że mało ludzi było, więc
Zacnie.
Mało ludzi, no właśnie i
super.
Jakby jak Wielka by poszła w południe, to by było czterysta trzydzieści.
późno, więc...
To prawda.
Ale ja myślę, że to dzięki temu, że Ola śpiewała.
<laughs> Może. Ja też tak myślę.
No, ja dostałam nawet złotówkę, he.
Tak, do, dodam to, jak śpiewałaś.
Nie przepierdolę na głupoty, obiecuję.
Okej. A teraz zmierzamy na imprezę chyba jakąś Graczi wynalazła i zobaczymy. Oto nasze śniadanie na ławeczce. Chlebek, serek. Sok, który już przypomina w ogóle soku pomarańczowego.
No. Jest dobrze, jest dobrze.
Tak, woda z kranu. Będziemy się tu też malować, bo nie zdążyłyśmy, bo nas wygonili z naszego miejsca, także śniadanko i makijaż gdzieś nie wiadomo gdzie. Mm. Aleksandra.
Różna kawka idealnie wleciała dzisiaj.
Tak, ja mam napisane, co mam napisane Julia, a ty masz co?
Like that.
Painterka. A ty masz Ola.
Ola!
Ola, ¿cómo estás?
Ja nie mam buźki uśmiechniętej, a wy macie.
Pan bycz już jesteś bad bitch. Ja zmierzam właśnie na ostatnie śpiewanie e, i ogólnie kapelusz to chyba mój atrybut tej wycieczki. Zobaczymy, jak w dzień pójdzie. Co prawda nie ma miejsca tak stricte w centrum, tylko troszeczkę jakby przy centrum, taki plac, ale tam też jest sporo ludzi, więc mam nadzieję, że będzie git. A jest duża konkurencja. Pełno grajków na ulicy. Okazało się, że rozładowała mi się wszystkie baterie. Nie wiem, jak to się stało. Ładowałam je przed y, wyjazdem. Mam wrażenie, że ten mały głośnik y, bardziej rozładowuje baterię niż ten duży. Nie wiem, jakim cudem. Dlatego nie mogę zmarnować tej okazji, jak teraz jest dzień i dużo ludzi, żeby śpiewać. I pójdę i kupię jakieś zwykłe baterie i zobaczę, czy się uda tak jednorazowo śpiewać ze zwykłymi bateriami, nie do ładowania. Boże, na tym wyjeździe są same przygody. Ale to uczy życia. Moim zdaniem przygo- takie przygody i podróże uczą życia jak nic innego. I radzenia sobie w różnych sytuacjach. Jestem już po śpiewaniu i szczerze mówiąc poszło średnio. Nie wiem dlaczego, czy złe miejsce, czy za cicho, głośnik, czy cokolwiek, ale po prostu zarobiłam jedenaście euro dwadzieścia centów, a baterie kosztowały dziewięć euro, więc Zwróciły mi się ledwo i to tyle, także jestem trochę zawiedziona, ale trudno. Takie przygody też uczą. Teraz szukam czegoś do jedzenia. Jestem sama na razie, bo jakoś z dziewczynami nie możemy się zgrać. Hello, witam was z Grażynką. Jesteśmy, czekamy właśnie na autobus na lotnisko i yy, miałyśmy pewien problem. Nie nagrywałam dłuższą chwilę, ponieważ prawie się spóźniłyśmy na metro, żeby tu dojechać.
Awaria.
I biegłyśmy w ogóle przez miasto i przez metro.
I wcale nie miałyśmy e, prawie całego dnia <laughs> wolnego, e, gdzie nie miałyśmy co ze sobą zrobić w środku Mediolanu. I tak byśmy się spóźniły, bo każda z nas się rozdzieliła.
Rozdzieliłyśmy się i tak jakoś potem nie mogłyśmy się znaleźć i w ogóle akcja była, ale dałyśmy radę. Czekamy na autobus, który się spóźnił. A właśnie, pół godziny spóźnienia, więc mogłyśmy na spokojnie tu dojechać, ale dobra.
Pół godziny! Ale chciałam powiedzieć, że głupi ma zawsze szczęście, a my tego wyjazdu to mamy szczęście po prostu, tak, serio.
Dokładnie. Ciągle jakieś przygody i dużo szczęścia.
Ten wyjazd jest szalony, ale będziemy go pamiętać bardzo długo.
Dokładnie. A to on musiał się tak skończyć. To jest idealne zwieńczenie tego wszystkiego.
Perfekto.